Cześć! Nazywam się Sebastian Adamus. Wraz z grupą przyjaciół prowadzimy sklep internetowy księgralnia kropka p l oraz prowadzimy na Facebooku stronę Wszystko Gra i Czyta. Zwykle mam okazję opowiadać o grach planszowych, tym razem wchodzimy w nowe rzeczy. Postaram się coś opowiedzieć na temat książeczek dla dzieci. Od ponad dwudziestu lat prowadzę księgarnię. Przez te dwie dekady przez moje ręce przewinęło się bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo książek dla dzieci. Nie będę mówił tutaj o nowościach. O nowościach praktycznie jesteście w stanie posłuchać na każdym blogu, vlogu i w innych miejscach w internecie. To, o czym ja bym chciał powiedzieć, to są książeczki, które sam mam okazję czytać swoim córkom, takie, które się sprawdziły i które uważam, że są po prostu wartościowe. Widzę, jaki wpływ ma, mają te książeczki na dzieci, widzę, jak poprawia się ich słownictwo, zainteresowania. Mamy okazję ze sobą trochę pobyć, bo nie ma co ukrywać, dzisiaj się więcej pracuje niż się siedzi z rodziną. No i teraz to, co jest też bardzo, bardzo cenne, to jest ten fakt, że dzieci przestają roznosić dom, a zaczyna się robić troszeczkę spokojniej. Musicie mieć oczywiście świadomość tego, że kogokolwiek nie zapytalibyście o tytuł książeczek, to każdy wybierze coś innego. Czy to będzie sprzedawca, czy to będzie rodzic, czy to będzie pani w przedszkolu. Każdy będzie miał swoje własne gusta, każdy będzie mówił o czymś innym. Książki są dla dzieci są w tak przebogatej ofercie, że każdy znajdzie coś dla siebie. Nie mamy za dużo czasu, także przechodzimy do konkretów. Do rzeczy. Pierwsza rzecz. Pucio. Kim jest Pucio? Pucio jest małym chłopcem, w późniejszych książeczkach przedszkolakiem, który na początku zaczyna się uczyć mówić, zaczyna poznawać nowe słowa, ma starszą siostrę, ma psa, ma kota i nieodłączny samolot, który praktycznie pojawia się jako zabawka na każdym, na każdym obrazku. Książka jest fajnie dostosowana do praktycznie każdego wieku, dlatego że dla młodszych, młodszych dzieciaków te książki pozwalają poprawić ich słownictwo. Starsze dzieci uczą się po prostu nowych słów. Czy warto? Warto. Książki są fajnie rysowane, twarde kartki sprawiają, że są na dłużej. Seria okazała się na tyle dobrze sprzedająca się, że pojawiły się puzzle, pojawiły się gry, no i przytulanki do tulenia. Następną serią, którą na pewno warto sobie spróbować, jest Kicia Kocia. Kicia Kocia jest to mała kotka, która w dziwnym, w dziwnym trafem znajduje się w naszym świecie, razem ze swoim przyjacielem Packiem, razem ze swoją rodziną. Zachowuje się jak ludzie, przechodzi przygody takie jak ludzie. Dlaczego jest to fajne? Dlatego, że ta Kicia Kocia przechodzi taką swoistą ewolucję. Na początku jest małym przedszkolakiem, takim często wrednym. Potem nagle rodzi się jej braciszek i ona staje się taką starszą siostrą, która dużo go uczy. Książeczki są wydawane w wersjach twardych, gdzie, gdzie są dostosowane dla tych mniejszych dzieciaków, w wersjach miękkich, gdzie, gdzie są już dla tych ciut starszych dzieciaków, ale są też wersje takie na przykład z okienkami, gdzie mamy okazję, okazję sobie zajrzeć w różne miejsca, gdzie coś się dzieje. Także dzieciaki małe, szczególnie te małe dzieciaki, mają okazję poznać troszeczkę, no, troszeczkę sobie poszukać, poznać nowe rzeczy.
Następny tytuł. <clears throat> Coś, czym sam osobiście jestem całkowicie zachwycony, czyli generalnie książki pana Trojanowskiego Alberta, e, Fafik. Fafik jest ewenementem dla mnie, książkami, które są niesamowicie interaktywne. One pokazują, jak pewne rzeczy można zrobić inaczej. O co chodzi? Przykładowo, w Pobaw się Fafikiem mamy książeczkę, w której mamy książeczki, które przekładamy sobie na początku oczywiście prawą, rękę, prawą rękę, a potem, żeby cokolwiek zrobić w książeczce, musimy użyć tej prawej ręki, podnieść ją i tak dalej, i tak dalej. Książeczka, której bardzo często nie będziemy czytać od początku do końca, ale będziemy sobie na przykład książeczką bujać. Będziemy książeczkę przyciskać. Głównym bohaterem jest oczywiście ten żółty piesek, który um, e, z którym są zawsze jakieś tam drobne problemy. Generalnie on chce spać, szuka kości. Naszym zadaniem jest oczywiście mu pomóc. Pomagamy mu kopać, staramy się go położyć do spania. On nam opowiada, pyta nas, czy, czy, czy spaliśmy, czy nie spaliśmy. Późniejsze dla starszych dzieciaków książeczki dotyczące Fafika są już dużo bardziej kreatywne. Mamy okazję coś porysować, mamy okazję coś powydzierać, powycinać i tak dalej, i tak dalej. Niesamowicie fajne, jak najbardziej polecam. Czwarta seria, o której tutaj chciałem powiedzieć, jest serią, która się nazywa Amberek. Jest to, są to książki z wydawnictwa Amber. Seria jest niesamowicie bogata. Jest ileś różnych serii, ileś różnych y, tematów. Y, to, co mnie urzekło w tych książkach, to jest przede wszystkim temat y, taki, że te książki są y, niesamowicie motywacyjne. Mamy książki, w których y, tutaj mamy pingwinka, który boi się wody. Książka uczy nas przede wszystkim tego, że najważniejsze, żeby się odważyć, żeby pewne rzeczy zrobić, bo potem jest fajnie. Tego typu książek jest kilkanaście w serii. Mamy Misia Tulisia, który, którego głównym zadaniem jest to, żeby chodzić i tulić wszystkich. Mamy książki choćby od na przykład Odwagi Zajączku, gdzie, gdzie musimy wyjść poza swoją strefę komfortu, żeby pewne rzeczy zrobić, żeby zrobić jakieś tam dobro, które, które, które się dzieje w tej książce. Książki są oczywiście bardzo różne. Są też takie, nie, nie miałem okazji czytać wszystkich, aczkolwiek są też takie, których osobiście bym nie polecił, ale to myślę, że warto by było sobie przejrzeć samemu. Na pewno tematyka jest tak różna, książki są traktowane jako bestsellery, sprzedawane w podobno wielu milionach egzemplarzy za granicą. Coś w nich jest, naprawdę warto spróbować. Na koniec coś chciałbym zaproponować, co nie jest taką ściśle książką. Jest to Albik. Książki, które są powiązane z elektronicznym piórem. Książki, które dla niektórych są czymś bardzo, bardzo współczesnym, czymś takim gadżetem, który nie do końca jest potrzebny. U nas się to sprawdza. Mamy takie pióro, które, które przykładamy do określonych miejsc za pomocą tak specjalnej, specjalnej technologii, jak to na stronie piszą. Mamy okazję Posłuchać sobie, co w danej książce, co w danej książce jest, powiedzmy, zapisane. Książ- za pomocą tego elektronicznego pióra będziemy mieli okazję posłuchać dźwięków zwierząt. Będziemy mieli okazję posłuchać, jak tam, powiedzmy, gdzieś brzmi las. Będziemy mieli okazję pobawić się w różnego rodzaju quizy. Książ- w tych książkach jest mnóstwo zapisanych dźwięków, na przykład w tym świecie zwierząt jest dziewięćset dźwięków, ale na przykład w języku angielskim tych dźwięków jest ponad dwa tysiące. Mamy okazję poznać szeroką gamę informacji, dlatego że tych książek jest kilkanaście w serii. Myślę, że na tym zakończę. Zapraszam do komentowania, zapraszam do, przede wszystkim do wymieniania się tym, co warto, jakie, jakie inne tytuły warto, warto, warto poznać. My też jesteśmy otwarci na to, żeby spróbować z naszymi dzieciakami coś nowego.